Witam, tu Fibek. Zapraszam do prezentacji wielkiej wieży o nazwie Wielki Wybuch. Teraz tłumaczenie na angielski. Hello, I'm Fibek. This is Big Ben. Dobra, tak. Napiszcie w komentarzach, czy on, jak będzie miał styczność z creeperem, to wybuchnie, albo nie, bo bardzo bym chciał, żeby to był dom dla creeperów. Tak, a więc już jestem po przerwie w moim seciku. I tak, o, to są na telewizorki, to je odpalimy. Te telewizory. I ten odcinek musiał Wam się spodobać. I to było wybuchanie mojego budynku. Zostały tylko wspomnienia i dziura przy budowaniu. Hej, no to cześć. Wow!